Witajcie. Witamy Was w drugim odcinku naszego cyklu Rodzicielskie Życiówki z NVC. Spotykamy się w każdy poniedziałek o godzinie 10 na naszym profilu Stacja Empatia. I w tym cyklu bierzemy na tapetę takie różne życiowe sytuacje rodzicielskie, które zdarzają się w wielu domach, w wielu rodzinach, w naszych również, i w których często mówicie nam na warsztatach, że trudno jest wam sobie poradzić, nie wiecie, w jaki sposób rozmawiać z dzieckiem. I w tym cyklu chcemy Was inspirować i pokazywać, w jaki sposób porozumienie bez przemocy może nam pomagać w dialogu z dzieckiem.
Tak. A jeśli jeszcze nas nie znacie, ja nazywam się Marta Bielicka, jest ze mną Anna Zin. Obie jesteśmy trenerkami komunikacji empatycznej w oparciu o Porozumienie bez Przemocy. Współtworzymy projekt Stacja Empatia, wspieramy rodziców, nauczycieli i wszystkie osoby, dla których ważny jest dialog i budowanie relacji opartych na wzajemnym szacunku i zrozumieniu.
Dzisiaj bierzemy na tapetę taką sytuację, o której już Wam pisałyśmy w naszym poście, czyli moje dziecko nie chce wracać do domu, na przykład z placu zabaw. I jesteśmy przekonane, że w bardzo wielu momentach rodzicielskich zdarza nam się właśnie przytrafia nam się dokładnie taka sytuacja, że my już bardzo chcemy iść do domu, a nasze dziecko jeszcze nie. I to, do czego będziemy Was tutaj zapraszać, to jest taka próba takiego rozmawiania z dzieckiem, podczas której my jednocześnie otwieramy się na dziecko, otwieramy się na to, co jest dla niego ważne, ale też jesteśmy bardzo mocno przy swoich potrzebach i przy tym, co jest ważne dla nas, po to, żeby do niego przemówić właśnie z takiego miejsca, które uwzględnia oba te miejsca.
Tak. I to, w jaki sposób pomaga nam porozumienie, to pokazując takie rozróżnienie między power over, power with i power under. Trochę nie znamy odpowiedniego polskiego tłumaczenia, więc trochę wam o tym opowiemy.
Zgrabnego. Tak.
Chcesz, Aniu, powiedzieć?
No, power under, tak, mogę powiedzieć to, co wiem na ten temat. Power under, przepraszam, power over najpierw. Power over to jest takie miejsce, w którym to my mamy władzę i my mówimy dziecku, że robimy to i to, bo tak, bo ja jestem rodzicem, ja jestem starszy, mądrzejszy, ja wiem, co mówię i tak robimy. I koniec, kropka. I w ten sposób trochę tracimy z horyzontu to, co może być ważne dla dziecka. I wtedy możemy powiedzieć, że na przykład o, już się tak długo bawiłeś i już naprawdę wystarczy i ja ci mówię, że wystarczy. To i trochę gubimy to, co może być dla dziecka ważne w tym momencie.
Tak, i naprawdę korzystamy z tej władzy rodzicielskiej, nie?
Power underscore. Tak.
I oczywiście czasami są sytuacje, w których to miejsce po prostu wykorzystujemy i tyle. No i to nie jest tak, że ono jest jakoś gorsze czy złe. I wierzymy, że są sytuacje, w których po prostu w takim miejscu się znajdujemy i korzystamy z tej naszej władzy. To zwłaszcza będą jakieś sytuacje obronne i takie ochronne użycie siły. Drugie miejsce to jest power under i to jest takie miejsce, w którym my oddajemy władzę dziecku. I trochę wtedy jesteśmy w sytuacji, w której my prosimy dziecko, żeby nam pozwoliło wracać już do domu. I mówimy, ojej, ja już naprawdę bardzo bym chciała do domu wracać, już możemy iść. I wtedy gubimy swoją perspektywę i sobie nie dajemy prawa do tego, żeby nasze potrzeby miały wagę i miały wartość.
Tak, i zapominamy o tym, że rodzic, który dba o swoje potrzeby, który nie dba o swoje potrzeby, też nie będzie w stanie zadbać o potrzeby dziecka, nie? I że jak złapiemy tą świadomość, to trochę łatwiej nam będzie wtedy być może wykorzystać to, do czego zaprasza Porozumienie bez Przemocy, czyli do power with, tak? Czyli do tego miejsca, w którym i moje potrzeby jako rodzica, i potrzeby mojego dziecka są bardzo ważne, chcę je widzieć, chcę je uwzględniać i z tego miejsca szukać rozwiązania, które naprawdę będzie nie kompromisem, ale bardziej konsensusem, czyli będzie uwzględniał nas obydwoje.
Tak jest. To co? Scenka?
To scenka, dobra.
<laughs> To teraz wam spróbujemy tak pokazać to na naszych żyrafach stacyjnych.
To bierzemy nasze mapety. <laughs>
No, czekajcie, muszę się to ustawić dobrze do kamery z tą żyrafą. Dobra, jest okej. Kochanie, już pora wracać do domu.
Nie.
O, świetnie się bawisz. Widzę, że jest super zabawa, tak?
Tak, zobacz, mamo.
O, widzisz, no, super. To są koledzy, takie, możesz się bawić.
Aha.
No, wiesz co, a ja już jestem bardzo głodna i ja już naprawdę tu długo nie wytrzymam, bo mi burczy w brzuchu. To jak myślisz, ile jeszcze czasu potrzebujesz na to, żeby się pobawić? Czy 10 Jeszcze bawić.
Nie, jeszcze bawić, jeszcze bawić, zostać, mama.
No powiedz mi, 10 minut ci wystarczy?
Nie.
Nie, a ile byś chciała?
7?
7 minut. Dobra, to za 7 minut cię zawołam.
Dobra, nie, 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 nie.
Kochanie, minęło 7 minut. Wracamy do domu.
Nie chcę.
No, dalej się jeszcze świetnie bawisz. Widzę, że bardzo się bawić.
Aha.
I jednocześnie ja naprawdę już jestem taka głodna, że ja już nie wytrzymam.
Aha.
Słuchaj, a może pobawimy się po drodze do domu, albo w domu się pobawimy?
Co ty na
A w co?
A może w chowanego?
Tak, w chowanego, mamo, tak, w chowanego! A mogę się schować za firankę, tak jak ostatnio?
Pewnie, że możesz. To chodź, idziemy do domu.
Juhu! Okej. Mamy nadzieję, że podobała Wam się nasza scenka i zapraszamy Was już w kolejny poniedziałek o godzinie 10. Na tapetę bierzemy temat. Jaki, Aniu?
Nie chcę się dzielić swoimi zabawkami.
Tak jest.
Dokładnie tak. I zachęcamy Was do próbowania takich dialogów z dziećmi przykładowych i do sprawdzania i testowania. I jesteśmy bardzo ciekawi Waszych wrażeń, czy Wam się to udaje i jak Wy to widzicie, czy czujecie jakąś zmianę w sobie, czy w interakcjach z dzieckiem, czy widzicie, że jakoś bardziej się otwieracie na kontakt, Wy i Wasze dzieci. I czy Wam to coś wnosi po prostu do Waszego rodzicielskiego życia? Czy widzicie w tym sens?
Tak jest. Mhm. Bo my właśnie rozmawialiśmy o tym, że widzimy w tym sens ogromny i jakkolwiek by to nie było, to tak jak mówił Rosenberg, wszystko, co jest warte zrobienia, warto zrobić niedoskonale.
Tak jest. I z tą myślą Was zostawiamy i zapraszamy w przyszły poniedziałek o 10:00.
Do zobaczenia. Hej.
Pa, do zobaczenia.